Twoje życie teraz wypełnia taniec. Jak kondycja?
Tak jest. Kondycja coraz lepsza. Jestem sama czasami zaskoczona, jak na przykład wbiegam po schodach na trzecie piętro, gdzie zazwyczaj przed tańcem jeszcze już miałam taką lekką zadyszkę, a teraz jest tak, że biegnę i mówię, a mogę dalej. Więc fajnie. To, że gdzieś tam mm, w kwestii ruchu też e, cały czas się uczę czegoś nowego, odkrywam jakieś możliwości swojego ciała, no to jest cudowna przygoda naprawdę.
A, jak, a ile, kilo, ile, Jezu, język mi się plącze. Ile kilogramów udało ci się schudnąć dzięki tańcowi z gwiazdami?
E, Ja mówiłam na początku, że fajnym efektem ubocznym byłoby to, żeby zrzucić kilka kilo, ale powiem szczerze, że się zważyłam przed programem, przed treningami i do tej pory jeszcze się nie ważyłam, więc nie wiem ile, ale na pewno czuję po ubraniach nawet, że ja na, no, trochę mi się sylwetka wyro... znaczy wysmuklałam może troszeczkę, ale nie wiem ile dokładnie.
Czy duży stres masz przed live'ami?
E, No właśnie miałam nadzieję, że w którymś momencie ten stres jest coraz mniejszy, ale każdy odcinek, każdy taniec to jest e, tak inna bajka, że, mm, że ten stres cały czas we mnie jest, ale to jest bardziej taka właśnie taki motywujący stres, taki, który sprawia, że dobra, zaraz trzeba będzie dać z siebie wszystko. Na początku on mnie trochę paraliżował, teraz ten stres mi c- coraz bardziej pomaga, jak gdyby się napiąć przed. <laughs>
Kto odpadnie w najbliższym odcinku?
Oby nie ja.
Będziemy trzymać kciuki, ale niedawno wzięłaś też udział w pewnej metamorfozie dotyczącej fryzur. Opowiedz coś o tym.
Tak, e, dostałam e, taką propozycję, żeby zrobić coś szalonego z włosami. Em, Ja jak gdyby na ten moment nie mogę szaleć za bardzo, ale przekonała mnie właśnie Dorota, właścicielka salonu, bo Dorota Wodzińska, e, że zrobi mi taki kolor, koloryzację nietrwałą, e, a, z- z zielonym takim butelkowym kolorem. No i ja sobie pomyślałam, że w sumie, dlaczego nie? E, I spróbowałam, no jestem zadowolona, bo przez kilka dni chodziłam e, właśnie z zielonymi włosami, znaczy zielonymi końcówkami. Tego nie było widać tak bardzo na zdjęciach, ale w, w świetle dziennym to rzeczywiście miał faj-, m, był fajny efekt. Więc jestem zadowolona, fajny projekt, fajne zdjęcia.
Czy zdecydowałabyś się na jeszcze jedną metamorfozę u Doroty?
E, no, je-, zależy, co by mi zaproponowała, jaki będzie miała pomysł. Jeżeli będzie coś takiego, co będzie gdzieś tam autentyczne i będzie grało ze mną, a wydaje mi się, że z Dorotą się fajnie dogadujemy, to, to jak najbardziej.
A gdyby chciała obciąć ci twoje piękne włosy?
O nie. <laughs> Właśnie to jej powiedziałam, że warunek numer jeden to nie obcinam włosów. Przynajmniej na razie, kto wie.
Nie obcinasz włosów, bo szykuje się jakaś rola?
Em, znaczy tam w tej roli akurat, bo się rzeczywiście szykuję. E, Dzisiaj, od dzisiaj oficjalnie mogę o tym mówić. Teraz będziemy robić taki serial internetowy, e, dla Onet i wydaje mi się, że to będzie naprawdę coś fajnego, coś nowego, bo to będzie pierwszy taki, tego typu serial internetowy z fajną obsadą, z super scenariuszem, e, z bardzo barwnymi postaciami. Ja tam będę grała, e, Taką trochę na psocę, może nie będę za dużo zdradzać na razie, ale trochę na psocę.
Czarny charakter?
Tak, czarny charakterek. Ym, I y, jakby tutaj to nie ma związku z włosami, ale strasznie się cieszę na, na ten kolejny projekt i zaczynamy ze zdjęciami już na dniach. Premiera w listopadzie, więc zapraszam do oglądania w miksowani kropka p l.